Mam krzywą rzęsę.
Witam youtuberów, <laughs> widzów YouTube. Widzowie, na testach nowego agenta w Warszawie z rozagami room tour robimy hotelowy. Patrzcie to. Patrzcie, jaki widoczek. Patrzcie, patrzcie, jaki widoczek. Ulala. Wysoko. E, szesnasta zero zero stream na Twitchu, testy nowego agenta. Pozdrowienia dla was wszystkich. Nowy agent, Waylay. Pryzmatyczna promienista Waylay z Tajlandii przeistacza się w czyste światło i mknie przez pole bitwy, rażąc swoje cele odłamkami światła szczur powiedzą duelista. Dobra, sklep, nowa kolekcja. Mam nową kolekcję, mam nową kolekcję. Dobra, albo dobra, trening, strzelnica. Na strzelnicy pokażemy.
Mój ult jest gotowy.
Wow, czekajcie. Ile kosztuje bundle, nie mam pojęcia, bo był już kupiony. Fajne. Nie no, kostka mocna. Kostka mocna, Ghost. Fajnie się to kręci, jak go oglądasz. Dobra, Vandal. Czekaj. Dobra. Nie wiem, jak on brzmi, bo mam tutaj słuchawki inne niż ja mam normalnie. Ale brzmi fajnie. Nie mogę przeładować, czekaj, muszę sobie... Gdzie to się zmienia? Żeby były nieskończone... To strzela, tak, a Stinger. To kolekcja ogólnie mogłaby być lepsza, mi się wydaje, no. Czekaj, dobra, idźmy od razu na grę niestandardową. Prawie wziąłem jetkę, bo nowy agent ja biorę jetkę, człowieku.
Ja nie próbuję. Ja działam.
Zobacz, co tobie powiedziała wpadka. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Nie no, taki basic. Znaczy, okej, dobra. Fajne jest to, że on jest taki pusty w środku i widzisz, jak wyciągasz i wkładasz nowy magazynek. To mi się podoba, ale tak ogólnie to nie, no. Były lepsze wandale, że spoko jest to, że to się kręci, ale tak... Nie, no nie mój klimat, na pewno ja go nie kupię. Go! Dobra, Stinger przeładowanie i Guardian przeładowanie. No taki basic, to tak. Dobra, pokaż te umiejętności tutaj. A nie da się zrobić, żeby to raz było? Aha, dobra. Jak klikam prawym, to raz mnie daszuje. Jak klikam lewym, to dwa razy.
Powoli, bez pośpiechu.
Jak coś, to od razu, jak klikniesz C, to rzuca od razu, nie?
Wciskam hamulce.
Nie musisz myszką tego dawać.
Zwolnij, no!
A E.
Wycofam się stąd.
Aha, czyli z tego miejsca, w którym klikniesz i masz na to określony czas. To taki ult clove trochę. Znaczy ult clove. Inny, inaczej działa, ale tak jakby clove'ka na ulcie leci i potem po prostu nie ginie, tylko wraca w to miejsce.
Na razie!
Ulta na kimś trzeba przetestować najlepiej.
Ustawcie ich! Wbijam tam! Mój ult jest gotowy.
Co to jest? Ja nie wiem. No nie wiem, nie rozumiem tego. E, karnet.
Karnet jest ten sam. <laughs>
Mój ult jest gotowy.
Ej, widzowie, to będzie najlepszy karnet w Valorancie, mi się wydaje. Najlepszy sezon w Valorancie pod względem karnetu. Wow. Ta kosa dosłownie wygląda jak Ruin Dagger, ale moim zdaniem jest ładniejsza. Ładniejsza jest niż Ruin Dagger, szczerze. Animacja jest taka sama jak Ruin Dagger, ale jest ładniejsza. Ten misiek! Jo! <laughs> Jaki fajny! Widzowie, kostka z nowego karnetu, banger. No banger, totalno, piękna jest ta kosa. Ale animacja prawa jest inna niż Ruin Dagger. Pokaż wszystkie animacje kosy, popatrzcie. Tak się wyciąga, tak się ogląda. Lewy, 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 prawy. O! Ej, dobra, to jest mega mocne jak na karnet, serio, to jest mega mocne. Vandal wygląda, jakby mógł być normalnie. Szczerze? Ja mam wrażenie, że ten Vandal jest lepszy niż ten Vandal z nowej kolekcji. Nie macie takiego wrażenia? Ja mam takie wrażenie, że on jest lepszy.
Mój ult jest gotowy.
Jakby miał animację, człowieku, jakby miał animację, to ten Vandal jest lepszy przecież niż z kolekcji. I tak samo ta kosa, jakby ona miała jakieś inne animacje, to też uważam, że lepsze. Znaczy nie animacje, jakby miała jakieś takie e, dodatki, wiesz, że na przykład teraz jest, się animuje, nie? Teraz, bo ona teraz jest nieruchoma. Żeby fajnie się oglądała, miała jakieś tam kryształki naokoło siebie czy coś. Vandal, że miał animację, to lepsze niż ta kolekcja. Pokaż cały karnet, please. Dobra widzowie, dla was robię śledztwo i sprawdzam, co tu jeszcze będzie. No nie wiem, co tu jest w karnecie, nie? Nie wiem, jakiego skina się spodziewać, ale jak będzie klasik, to naprawdę będę w szoku, bo taki klasik to by się mega przydał, byłby mega ładny. To wtedy mi się wydaje, że najbardziej opłacalny karnet w Valorancie będzie. Nie. Klasika nie ma. Widzowie, ja wam zrobię chyba inaczej to losowanie myszki, wiecie? Ja wam chyba na relację na Instagrama dodam losowanie, bo tutaj są lagi i nie chcę, żeby kogoś to ominęło. W sensie, żeby, wiecie, to było takie zlagowane, że tu się nie dogadam z wami w ogóle. Może wreszcie dostaniesz Riot Gun Buddy. A byłem na wywiadzie na Riot Games Polska, jakiś TikTok ze mną był nagrany i widziałem tutaj kilka osób w koszulce Riotu. Pytamy widzowie, czy nie pytamy? Odin będzie, bo jak tak to fajny. Ej, dobra, jakby był taki Odin, to faktycznie mega O P dla yy, graczy Sowy. Pokaż. Nie ma. Odina nie ma. A wiesz, że na Ascent jest zmiana? Nie da się skanować na B? To nie wiedziałem. Pokaż Ghosta na pewno albo Szeryfa. Dobra, zobaczymy. Frenzy mi się wydaje, że będzie. Tak jakoś mi chyba nie ma. Ghost. Nie ma. Ej, ty, taki glow Ghost ma... Ej, to jest karnetowy? Tylko ten inny? To jest ten, co będzie teraz. Ja nie widziałem takiego Ghosta chyba. Nie, nie no, nie ma takiego chyba. Aha, dobra, nieważne. Yy, opinia eksperta o skinach. Który Wanda lepszy? Ten czy ten?
Nie no, to Bite sheet, bite sheet to już napisane samo sobie gówno.
No. Co?
No, o to jest lepsze, to jest lepsze. No ma animację, bracie, to ma animację.
No tak, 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 ale poczekaj, żebyśmy... O.
No.
Ale gdyby to miał animację, to imo lepszy, ma większy potencjał.
No, no.
No jakby miał animację, to...
Gdyby ani miał, no, gdyby miał animację.
Jakby to tak się, nie wiem, przejeżdżało.
A to jest Battle Passówka nowa.
To jest Battle Passów.
Ej, to mocne jest akurat.
No to jest mega mocne.
To jest mocne, no.
To jest mega mocne. A jeszcze Mićka, nie widziałeś Mićka?
Ej, co ty masz za... No, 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 ścisnę, kurwę, no.
No, dobry, dobry.
Ej, a co to jest za... Masz jaką nazwę tutaj?
Rupniów, to jest moja miejscowość, ja jestem z Rupniów.
Mój ult jest gotowy.
Ej, ej!
No mocne.
Ej, on jest mocny. Ej.
No mocne, mocne.
Się no zajebisty, on akurat jest zajebisty.
Vandal, no to nie ma animacji, no ale gdyby miał, to jest potencjał.
Ej, no, taki lekki primorodium, patrz.
No, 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 no. Ale nie wiem, jakie są inne skiny z karnetu, bo one nie są w karnecie tutaj.
A.
Tylko się musisz domyślić na czuja, nie? Nie wiem, jaki jest, ale Miśka po...
No tutaj widz chyba ci napisał jakieś, e, jakieś collection, re, refract, o kur...
O. Ghost.
Fraktire jakieś, ja pier... Dumki, Doomwing.
Outlaw.
Łukasz Tolki Roza? Nie? Jara mnie to? A Sentino? Nie no, Sentino nie?
Mój ult jest gotowy.
Ja cię kręcę. Witam spo co?
Patrz, patrz Miśka, patrz Miśka, patrz Miśka.
To ja. No, fajny.
Aha, widzowie, patrz.
Misiek fajny. Misiek mocny, szczerze mówiąc.
Ile masz F P S-ów? Nie wiem, to nie jest mój komputer, wiesz?
Ja w ogóle flexów nie użyłam.
Ja nie mogę profesjonalnie grać.
No, nie no, serio, ja mam... Czekaj, żeby nas było obu. Ja mam bindy, znaczy no ja mam odbindowane w ogóle spraye i misiaka.
No ale takiego, jakbyś grał Rankeda, to byś po...
No poużywałbym, ale ja za dużo by... Ja za dużo tego używałem i wyjebałem to, no nie? Że wiesz, grasz turniejek jakiś i nagle kur... no chciałbyś te kur... no w kur...
<laughs>
chciałbyś kur... wiesz, chciałbyś go ścisnąć, no nie? Śmieszny jest ten misiek, ale telefon też jest mocny. I mam...
Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, do widzenia, dziękujemy za wywiad. Co tam, widzowie? Chcecie jeszcze widzieć? Dobra, śledztwo, to nie, to nie, to nie, było, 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 było. To jest chyba ten, widzowie. Ej, wtedy ta druga kolekcja ma potencjał. Ghost jest taki sam jak Kosa? Nie no, serio? Nie no, nie ma. Ej, macie rację, macie rację, jest ten Ghost. Podobno właśnie tej samej co Kosa. Dobra, mam, bo ja byłem sfokusowany na taki żółty kolor. Mamy, mamy. Ej, dobra, idę pytać o to Riot Gun Buddy chyba. Pokaż tego Ghosta.
Cześć widzowie, witam serdecznie.
Ej, widzowie, zapytamy zaraz, zapytamy. E, tak, nowy Flex to taki fajny misiek, no. Ej, proszę, proszę, dajcie mi to. Nigdy mi nety nie zależało, ale czuję, że jestem odrobinkę od tego, co nie? To tak dosłownie jestem pięć metrów od Riot Gun Buddy. To Rioter chodzi w bluzie Riot i rozmawiał ze mną na konferencji, znaczy konferencji, ja gadam, na rozmowie po prostu. W styczniu. I dlatego wiem, że to on. Ale on nie jest z Polski. Zbliża się, widzowie, zbliża się coraz bardziej. Hello, hello. Uh, we have a question.
Yes.
What can I do to uh, <laughs> have Riot Gun Buddy?
What you can do to everyone.
Yeah. Yeah, Valorant content creator since three years.
Okay, okay. So today in the matches when you play, if you get an M V P, I'll get you a Riot Gun.
Yeah. M V P. Słyszeliście, widzowie? Okej, deal, deal, deal. Widzowie! <laughs> Będę miał Riot Gun Buddy, jak będę miał M V P w meczu. A nie mam mojej myszki. Kurde.